Okej, zacznijmy eliminację. Smutna eliminacja, ale mamy trzy głosy. Jesteście safe. Hi, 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 fajnie, prawda? Kto będzie eliminowana, kropka zeliminowana. Dzisiejszy wasz challenge to po prostu pokaz talentów. I to tyle. Trzy, dwa, jeden. Więc wszyscy wiemy, że ja idę oczywiście, prawda? Mam jakiś plan? Nie. Nie. Zacznijmy ten konkurs. Zacznijmy. Powitajmy Doniczkę, hej. No i trójkąt. Śpiewam tu sobie la la la, la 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 la. Takie sobie, daję pie... Nudne, cztery, cztery. Mi się podobało, siedem. Ej, gdzie jest grzyb? Interesujące się. Było okej. Sześć. A, a mi się podobało, dziewięć. Jupi. Baby. No, no, fajne, prawda? No. Przepiękne słowa, przepiękne. Już wiem, gdzie on był. Co ty tutaj robisz? Powiedz mi. No, siedzę w moim domu jakby. Czy nie pomogłeś nam w challenge? No tak, miałam obowiązki jakby. No nie kłam, powiedz mi prawdę, mówię prawdę. Lol, wiecie, że jesteście na mnie? Tak, wiemy. Hihi, widzowie, zagłosujcie, kto powinien być eliminowany. Interesujące.